Zastanawiasz się, jak zmienić hasło na YouTube? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmienić hasło na YouTube, musimy przede wszystkim uruchomić aplikację w telefonie, no i zalogować się na swoje konto. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę naszego zdjęcia profilowego, a następnie wybieramy zakładkę Zarządzaj kontem Google. Kolejno wybieramy zakładkę Bezpieczeństwo, a następnie wybieramy zakładkę Hasło. W celu weryfikacji wpisujemy nasze obecne hasło i klikamy belkę dalej. Na tym widoku wpisujemy nowe hasło, w wierszu poniżej potwierdzamy nowe hasło. Pamiętajcie, aby nowe hasło zawierało co najmniej 8 znaków. No i aby zapisać te zmiany, wystarczy kliknąć belkę poniżej Zmień hasło i nasze hasło na YouTube zostanie zmienione. Więc tak wygląda cały proces zmiany hasła na koncie YouTube. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!